Bezimienny stał nieruchomo przez dłuższy czas, próbując zapanować nad swoimi wybudzonymi zmysłami. Znajdując się pośrodku zielonego przybytku, otoczony czystą, piękną naturą i czując bliskość świątyni poświęconej jemu, nie widział nic prócz szarości i ciemności. Świat nadal był dla niego przeklętym miejscem, niszczonym przez zagubionych ludzi, którzy próbując odnaleźć drogę do zbawienia, wywijają członkami na lewo i prawo, trącając wszystko na swej ścieżce. Czerń, grafit i blade słońce znów zagościły w dolinie, która miała być wolna od zła, pogardy i chciwości. Miała być wolna od imperium i choroby toczącej się w jego wnętrzu. Kraj umieszczony na potężnym płaskowyżu oddziaływał na najdalsze zakątki ekosystemu. W tym marazmie podłości i moralnej zgnilizny Bóg jednak ujrzał coś dobrego, coś, co powinno się bronić wszelkimi sposobami. Podszedł zatem do zamordowanej Carmen i ułożył jej ciało, oddając jej należny szacunek. Na jej piersiach przygotował dekoracyjny, pogrzebowy symbol, gdyż jak ludzka tradycja głosiła podczas obrzędu ostatniego pożegnania, żegnano zmarłego, dając mu coś drogiego sercu. Przedmiot ten mógł być ważny i cenny dla osoby odchodzącej, jak również dla osoby żegnającej. Mężczyzna podarował jej swoją talię kart, następnie zmówił modlitwę.
Nadchodzi sztorm. Słyszę grzmoty i ryk zawodzącego wiatru. Widzę gromy rozdzielające czarną suknię mroku. Czuję drżenie przerażonej ziemi i kołysanie nieugiętych koron drzew. Obserwuję kaszmirową rzekę sunącą w stronę oka cyklonu. Zaznaczam obecność uciekających ptaków i biegnących w popłochu zwierząt. Doświadczam nieuchronności nadciągającej ściany tsunami, utworzonej z kłębów posępnych chmur. Zanurzam się w ciemnościach bezbronny niczym dziecko. Jestem jak złamany kwiat, który poddaje się siłom większym od niego. Jestem gotowy na podróż po wzbudzonych warstwach powietrza. Unoszę się porwany przez gromowładny cud świata. Jestem miażdżony przez boską moc i wyginany przez okrutny los, co drwi ze swojej nowej pacynki. Ściskany, zgniatany, rozciągany i lepiony na nowo, lewituję nad światem. Widzę przez tysiące tysięcy oczu doliny kształtowane na nowo. Słyszę pękanie murów stawianych przez ludzkie ręce. Maluję w swojej pamięci obrazy nędzy i rozpaczy, jak sztorm zmian ciska fragmenty ziemi na krańce grań.
Tworzy karykaturalne posągi królów, cesarzy i carów, co śmieli sądzić, że przetrwają burzę dziejów. Nadchodzi epopeja gniewu, nadchodzi symfonia błękitnych błyskawic, nadchodzi sprawiedliwość, osąd i wyrok. Nadchodzi czas nieugięty wobec naszych prawd, kłamstw i oszczerstw. Nadchodzi sędzia z batogiem, nadchodzi adwokat bez języka w gębie, nadchodzi oskarżyciel z sumieniem na karku i mówca bez pamięci. Tak, nadchodzi sztorm naszych wyborów i burza naszego życia. Oto huragan modlitewny wszelkich zmian. Zmian, które dokonamy, zanim przeklną nas bogowie.
Bóg, człowiek, wieczny tułacz bez imienia, dokonał wyboru podczas szorstkich słów, gdyż te słowa, te paragrafy, te burzliwe frazesy nie były przeznaczone dla Carmen, tylko dla niego. Ułożył dłonie na klatce piersiowej kobiety i zamykając oczy odwrócił bieg historii. Zrozumiał nareszcie, że chodzi w tym wszystkim o szansę, o nadzieję, a nie wyrok wagi sprawiedliwości. Doszedł w końcu do chwili, gdy jego śmierć nie będzie próżna, że jego śmierć będzie coś znaczyć. Pojawił się blask, a rany postrzałowe zagoiły się w okamgnieniu. Siniaki i bruzdy spowite przekleństwem wielkiej pustyni odeszły w zapomnienie. Znów dziewczyna była rudowłosą pięknością, o niewinnej buzi pełnej kolorów i barw, a otworzywszy oczy znów mogła cieszyć męskie oczy swym łagodnym spojrzeniem.
Co się stało?
Zapytała zmęczona, jakby przez cały ten czas spała snem tysiącletnim.
Co się tobie przytrafiło?
Dotknęła twarzy jej wybawcy.
Nie zostało mi dużo czasu, a tak wiele chciałbym ci powiedzieć, zanim odejdę.
Coś ty uczynił?
To nie czas i miejsce na nasze małe sprzeczki. Posłuchaj uważnie, bo to ważne. Możesz to dla mnie zrobić?
Carmen Phoenix przytaknęła z ciężkim sercem, widząc, jak mężczyzna staje się powoli przezroczysty.
Bogowie was nie opuścili, nie zostawili was na pastwę mściwego losu. Moi bracia i siostry tak bardzo was ukochali, że postanowili żyć waszym życiem. Tak bardzo tego pragnęli, tak bardzo sobie to życie cenili, że w końcu zapomnieli o swojej boskiej naturze, stając się śmiertelnikami. Postanowili żyć i umrzeć jako człowiek. Jednak odchodząc zostawili cząstkę siebie w swoich dzieciach, wnukach i prawnukach.
To dlatego wędrowałeś przez całe imperium?
Nie, to nie był powód mojej tułaczki, ale rzeczywiście w twarzach ludzi widziałem twarze bogów. Niekiedy miałem wrażenie, że przechodząc obok sklepów stolic imperium, widzę Irtulpina, władcę młotów sprzedającego zużyte ubrania, albo Cassiego, mędrca ze stumilowego lasu pracującego w kopalni rudy. Były to momenty równie piękne, co potworne.
Mogę wiedzieć, czego zatem szukałeś po całym świecie?
Powodu, abym mógł założyć starą skórę, którą porzuciłem wraz ze śmiercią mojej ukochanej. Tylko jej twarzy nigdy nie widziałem wśród ludzi. Nie miała dzieci, gdyż pomimo tego, że zrezygnowała z nieśmiertelności, to pozostała mi wierna aż do końca. Aż do dnia, gdy jedna z ludzkich chorób powaliła ją na dobre.
Obiecałeś użyć kart, gdy zobaczysz świat jej oczami.
Widzę, droga Carmen, że słuchałaś moich opowieści. Tak, to był ten powód mojej ciągłej wędrówki. I chociaż nie znalazłem tego powodu, to jednak teraz już wiem, że niekiedy trzeba złamać dane słowo, by uratować cud. Mira by mi tego nie przebaczyła, gdybym postąpił inaczej.
Cud?
Pokazałaś mi, że człowiek może być lepszy niż jest. Jesteś małą, nic nieznaczącą iskierką dla świata. Ale dla mnie stałaś się gwiazdą, która poprowadziła mnie do końca mej podróży. I za to jestem ci dozgonnie wdzięczny. Stałaś się moim cudem.
Kobieta chwyciła męskie dłonie i przyciągnęła do siebie. Chciała poczuć jego ciepło, które z każdą upływającą chwilą ulatniało się.
Zanim.
Pytaj, zanim odejdę, i nie bój się tego słowa. Nie zawsze śmierć jest czymś strasznym. Niekiedy to życie jest o wiele bardziej przerażające.
Jak ci na imię?
Możesz mi mówić hazardzista, gdyż słodka Carmen, twoja opowieść o tym, że oddałem swe imię dla mojej ukochanej, jest prawdziwa. Od samego początku dziejów, gdy po raz pierwszy ujrzałem Mirę, wiedziałem, że jest mi pisania. Ona, aby upewnić się co do mojej wierności, znając rozpustność naszych braci i sióstr, dała mi jeden warunek. Jeśli oddam swe imię, to ona odda mi siebie. Na zawsze. Nie wahałem się ani przez moment i nigdy nie żałowałem jej miłości.
Hazardzista zdążył jeszcze opowiedzieć kobiecie o narodzinach świata, gdzie oceany zalewały kaniony. Zwierzęta prześcigały się na zielonych polanach, a drzewa tworzyły siatkę gęstych, pełnych życia, lasów. O tym, że świat wyglądał tak, jak ta skryta dolina, a na pytanie, czemu nie zdradził jej tajemnicy istnienia tego pięknego skrawku ziemi, rzekł:
Tak jak zapomniałem swojego imienia, tak wiele boskich tajemnic zostało zamkniętych, gdy porzuciłem swe prawdziwe oblicze.
mogliby spędzić jeszcze wiele dni, a nawet tygodni, miesięcy, a może nawet i lat, rozmawiając o dawnych czasach schowanych na kartach historii, lecz nie mieli tyle czasu. Najgroźniejszy z bogów, Bóg nienawidzący ludzkości, Bóg kart i zakładów, Bóg fortuny, Bóg nikczemnego losu i Bóg o wielu tytułach, musiał w końcu odejść wraz z podmuchem ciepłego, wiosennego wiatru. I chociaż zamknął swe oczy, to zdołał otworzyć swe serce. Mógł nareszcie dołączyć do swojej ukochanej, do swych braci i sióstr, pełen nadziei i pozbawiony wszelkich trosk.
Był wolny to też bez wyrzutów sumienia, pożegnał się następującymi słowami.
Droga Carmen, pamiętaj o nas. Pamiętaj o bogach, którzy oddali za was życie.
Cud zmartwychwstania niósł za sobą ciężar, którego Carmen musiała od tego pamiętnego dnia dźwigać aż do końca swych dni. Chociaż ona pokazała ostatniemu żyjącemu Bogu, że ludzkie życie jest warte poświęceń, tak on pokazał jej swoje wątpliwości. Zakopał mimowolnie czarne jak smoła ziarenko w jej sercu. I to ziarno, kiełkując i owijając jej duszę niczym jadowity bluszcz, sprawił, że nie mogła pozostać w tej zielonej rajskiej dolinie. W jej oczach lazur nieba wciąż był grafitowy, a słońce blade i pozbawione życia. Zamiast piękna posągów i potęgi budowniczych widziała zaprzepaszczony potencjał. Obserwując zwierzęta oraz ich zmagania na pograniczu życia i śmierci, wyruszy po kilku tygodniach z powrotem na wielką pustynię. Smagana srogim wietrzyskiem, upałem lejącym się z posępnego nieba oraz katowana plugawymi słowami banshee wieczorową porą oraz odwiedzana przez pustelników, dotrze schorowana i zmęczona do Asyrii. Miasteczko przywita ją oziębłym, podejrzliwym spojrzeniem. Mieszkańcy będą szeptać złowrogie zaklęcia pod postacią plotek. I chociaż nikt ją bezpośrednio nie rozpozna, traktując ją jak kolejną zgubę, która wróciła pokonana przez pustynię, jeden odważy się do niej zagadać, sądząc, że jej słowa odmienią jego żywot.
Czy znalazłaś na pustyni to, co szukałaś?
Carmen przystanęła na chwilę. Spojrzała na kram, który zbudowała wiele tygodni temu. Nie przypominała pełnej entuzjazmu dziewczyny, gdy po raz pierwszy zawitała do Asyrii. Bliżej jej było do bezimiennego, co utracił wiarę w człowieczeństwo.
Tak, odnalazłam odpowiedź.
Jak ona brzmi?
Na pustyni czeka nas jedynie cierpienie i ból. Nie ma zielonej doliny, skarbów, złota czy srebra. Możesz od dzisiaj przekazywać to każdemu wędrowcowi. Na pustyni czeka ich tylko śmierć i zapomnienie.
I z taką cierpką odpowiedzią zostawiła człowieka, który ośmielił się do niej zagadać. Ona sama ruszyła w stronę serca imperium, aby przejąć rolę wędrownego kaznodziei. Cykl został ukończony. Adam Phoenix opuścił kraj spowity mgłą, a jego córka postanowiła wrócić do krainy nieszczęścia. Zamiast głosić słowa swego ojca, opowiadała ludziom o bogach i ich poświęceniu. Pragnęła ich upamiętnić. Chciała spłacić swój dług, bowiem wiedziała, że to nie bogowie przeklęli ludzkość, ale to ludzie wyrzekli się bogów.